Tyle
Wydział Ruchu Drogowego PJK.
Ty, Jezu, bo się zapatrzyłem.
Syk, drugi mandacik. Robimy ankietę. Ile jeszcze stówek zapłaci policji Dawid w dzisiejszym vlogu? Piszcie w komentarzach. Dzień dobry, witajcie w kolejnym Serafin Vlog. Dzisiaj wyjątkowo jedziemy z całą ekipą marketingu i dlatego za mną siedzi Heniek, gość niezastąpiony, gość fantastyczny, gość sumienny, gość odpowiadający za wygląd stron. Najlepsza osoba, tak bym powiedział o Heńku, gdybym go nie znał. <laughs> Natomiast ja jestem po prostu Henryk, <laughs> nasz informatyk, nasz webmaster. Dalej są dwie piękne panie, czyli Iza i Ola. Dzień dobry. No i pan Bukowski, czyli Dawid, znany ze wszystkich naszych vlogów, nasza gwiazda, nasz kierowca, który zawsze nas zawozi do celu, nieważne którą trasą, ważne, że do celu.
Kierowca, który
I tym oto sposobem zmierzamy dzisiaj sobie spokojnie na targi ramen, makaronu, <laughs> zupy japońskiej, często z makaronem, z mięskiem,
Remont.
Grzybkami, z grzybkami.
z grzybkami, bardzo pyszne.
Na wywarze koło.
Mam nadzieję, że na tych targach ramen będzie sobie można spokojnie coś dobrego i zdrowego zjeść. Ja bardzo lubię japońskie jedzenie. Jak tylko powiedzieli mi, że jedziemy na targi ramen, od razu się ucieszyłem. Więc nie wiem czemu całą ekipą widocznie inni też lubią zupki, ale resztę dowiecie się w dalszym etapie.
Z 300 kilometrów, nie? Do Warszawy, bo patrzyłam nawet 200 coś wychodzi.
Nie, nie, słuchaj, dobrze jedziesz. W prawo.
No patrz.
39, nie.
Jak będziemy tyle.
A. Ile jechałeś?
30.
30 za dużo?
No. Dobra, dobra, nie miałem mandatu.
Nagrywać pana?
Pewnie. Gdzieś tu jest? O, wyłączył się. Dobry.
Dobry, da radę podjechać tam na bok troszkę, żeby...
Tu?
Tak.
Okej.
Chyba się wyświetlało.
Słuchajcie, delikatnie zawrócę. Dobra.
Dobra. Za nigdy nic nie odwaliłem w życiu, <laughs> także.
Okej. Ja nie mam...
Kurde, wypika. Musisz mu otworzyć okno najlepiej.
Dobry.
Wydział Ruchu Drogowego PJK to starszy sierżant Pana kontroli prędkość. Ostatni zarejestrowany pomiar 86.
Mhm.
Dokumenty proszę od pana, jednocześnie pana informuję, że przebieg kontroli zarejestrowany kamery następnej.
No
Ua.
Do firmy nie trzeba dowodu osobistego.
8.
Wyświetliło się.
No jest 84 tysiące.
7.
Mhm.
Dobrze, to chwilę proszę poczekać, zaraz podejdę.
Okej.
O kur...
O, 8 stóp.
8 stówek.
O, to przynajmniej 1500.
Co?
Przynajmniej 1500.
Ja ci naliczyłem 1500, bo po pierwszy pomiar 91.
Kolega ci tam dołoży.
Płacę od razu chłopu. Już mi się podoba ten wjazd.
A ile punktów?
9. A ile jest full?
9,
No ten? Tak.
24, to jeszcze dużo, spoko. Z powrotem jeszcze zdążysz.
21, 24. No to teraz musisz po prostu zwolnić, no niestety. A punktów niestety ci nie oddamy, będę ci zasłonił.
Także na miejscu w Warszawie koło 2 w nocy. Mam nadzieję, że
Bo przez Białystok jak będziemy jechać.
Nie, bo w Kielcach jeszcze musimy kredyt wziąć.
Ale patrz, czyja to jest wina, że stał ten chłop? Kto wywołał policję?
Ja.
No.
Bo powiedziałam, żebyś zwolnił.
Nagadałaś o policji, żebyś zwolnił.
Nie, bo powiedziałam, żebyś zwolnił.
Tak, że Zembala
Nie, że tutaj dostali.
Tak, i
Nie
dostał i
on.
powiedziałaś zwolnij,
Otto, no kuźwa muszę
Powiedziałam w pierwszym słowie.
nie wydałaś polecenia, nie wydałaś kierowniczego polecenia.
Nie, dała.
Mówiłaś, że ktoś dostał, że tu stali.
Powiedziałam zwolnij, bo będą tu stali, bo Zembala i Otto zapłacili.
Tak było.
tak było.
Tak, a gdzie było?
Tak było.
Zwolnij.
Było na pierwszym.
Ale ja uważam, że to kierownik wycieczki powinien dostać mandat.
Zwolnij. No
Raz w życiu marketing próbował być szybki, tak to się kończy.
nie ma problemu.
Słuchajcie.
Fajne.
Ja mam z pieskami.
Czekaj, pokaż.
Nie ustoję na tym Achillesie. Kasetą LED. Ładny, taki stojący, elegancki, podświetlony. Mi się to podoba. Fajnie to wygląda. Tak wygląda inaczej niż jakiś roll-up zwykły.
Aha.
Coś się podświetla, jest
Targi czy...
Znaczy my jesteśmy z firmy, nie z agencji reklamowej, ale dużo robimy rzeczy, bo dużo robimy takich różnych eventów.
Mhm.
Na targi jeździmy, więc szukamy czegoś takiego tutaj, nowej formy, nie? Żeby to nie był zwykły roll-up jak tam, a to mi się podoba. Wygląda fajnie estetycznie. Pod firmą taki leżaczek wielki na takie chwilę, wiesz, relaksu. Po pracy, nie?
Jakby się, jaki relaks, jaki relaks pracy, halo.
Po 16 jakby się na przykład Andrzej zgodził, że po 16 jeszcze możemy sobie tam chwilę w ogrodzie posiedzieć na takim leżaku. Po pracy. Chwila relaksu po pracy, tak.
Jestem takim, wszyscy na jednym.
Ej, zróbmy sobie zdjęcie na tym. Gdzie zdjęcie z marketingu zrobię?
A nie będzie tak, jak się otworzy, będziemy zdjęcia robić.
Nie, nie, po prostu nie będzie. Mogę powiedzieć, że na swoje fuszki też potrzebuję rabat? Poza godzinami pracy, nie?